Witam, tutaj Devilek66. Dzisiaj kontynuujemy już wyzwania. Dzisiaj zrobię drogę wstąpienia, czyli to samo co dowództwo taktyczne i Zaruj, tylko dla protosów. No i zaczynamy.
Entaro Tassadar uczniu, wojownik Protosów zna siłę swoich wojsk i słabości przeciwnika. W tej symulacji skorzystasz z ograniczonych sił do obrony trzech pylonów. Pylony są od siebie oddalone. Będziesz musiał rozdzielić siły, aby ochronić wszystkie trzy. Przyjrzyj się jednostkom wroga i wystaw takie jednostki, które w najlepszy sposób stawią im czoła. Po rozstawieniu jednostek naciśnij przycisk gotowości.
No, <clears throat> zadanie jest dokładnie takie samo jak dla innych ras. Tutaj mamy Heliony, no to na nich bierzemy Matko Stalkery.
Jestem głosem zaćmienia.
Tu mamy sporą grupkę Marinesów, no to oczywiście kolosy. Na zaloty tutaj z wartownikiem pójdą na maruderów. Tak, stalkery mogą być tak rozstawione, ale kolosy przydałoby się jakoś ustawić jednak. O, w ten sposób i to powinno już nam dać zwycięstwo. Tutaj tak, zaloci mniej więcej tu.
Moja medytacja jest zakończona. Ula Sadari!
Załóżmy tutaj wartownik, dobra. Zaczynamy od stalkerów. Całe zadanie polega na odpowiednim blinkowaniu jednostkami. No, jeżeli któryś stalker straci, no zacznie tracić po prostu życie, albo tak trochę straci już tego życia, no to blinkujemy go na tyły, tak. I wtedy reszta stalkerów kontynuuje walkę. To mniej więcej tak wygląda. Tutaj mamy kolosy, po prostu też musimy nimi mikrować, jeżeli któryś zacznie tracić dużo życia, no to wycofujemy go na tyły, a marinesi się przerzucają na inny cel, więc też tutaj większych problemów nie powinno być.
No i bez strat. No i to jest najcięższa runda, znaczy najcięższa część rundy chyba tej, moim zdaniem. O, robimy coś takiego. I automatyczny atak. Jeżeli któryś z Zealota zacznie tracić życie, teoretycznie mogliśmy go wycofać, ale jest to ciężkie w wykonaniu, więc nie obiecuję, że każdemu z was się to uda. No i po problemie, no dwie straty. Trudno. Teraz tak, mamy lotniskowce, w sensie kariery do torów wysyłamy.
Jesteśmy gotowi na zwycięstwo.
Tutaj mamy czołgi. To oczywiście nieśmiertelni.
Czuję twoją obecność.
No i tu mamy krążowniki, więc lotniskowce razem z templariuszem.
Szukamy oświecenia.
Będziemy używać sprzężenia zwrotnego na krążownikach, co no, pozwoli sporo im nadszarpnąć życie. I no mortale można w jednej kupie wysłać, powinny wyjść bez straty, ewentualnie z jedną stratą, no.
Chwała jest wieczna. I rozlegnie się śpiew naszych dział.
Tak mi się wydaje. Dobra. No to kariery co? Będą automatyczny atak i po prostu wycofujemy kariera, jeżeli zacznie tracić za dużo życia.
Przygotować się do ataku. Zwycięstwo.
Tak jak ten na tył, ten też na tył. Znowu zaczną atakować. Ten nadal na tył, ty tym bardziej na tył.
Ruszajmy. Czekam na wezwanie.
To nawet bardzo na tył.
Ruszajmy.
Tu.
Zwycięstwo czeka.
Znowu.
Unanakbaru. Jesteśmy gotowi na... Jesteśmy gotowi. Zwycięstwo czeka.
No i taką taktyką wyjdziemy z tego bez strat. To nie jest ciężka runda, no nie mamy dużej liczby jednostek, więc na spokojnie można to przejść.
Undara Manakai. Tak zapisano w księgach. I rozlegnie się śpiew.
Dobra, jednak wyjdą wyższe straty niż przewidywałem.
Sami.
Dobra, 3 straty, nie jest jeszcze najgorzej. Ważne, żebyśmy przeszli całą tą walkę.
Orkai Atum. Mamy pełną moc. Moje zadanie?
No tu mikrujemy też tymi promieniami i też powinno wyjść nam bez straty już. <clears throat> I teraz najcięższa runda moim zdaniem. Dobra, użyjemy tutaj kolosów. W razie co wysokiego templariusza.
Jesteśmy skupieni.
Tutaj pójdą feniksy.
Gdzie kryje się nasz wróg?
Jestem głosem zaćmienia.
I stalkery mi się wydaje.
Wyraku.
A tam podeślemy resztę.
Chcę już za...
Jestem jądrem ciemności.
No. Stalkery muszą się skupić na krążowniku, bo wtedy wikingi zejdą na ziemię i za pomocą Feniksu będziemy mogli je zneutralizować, uznajmy, na ziemi.
Zirawek Krajor!
Zakończ.
Czas na bitwę! Skradam się. Szacul du Templari! Na skrzydłach
Otchłań.
Anan Morgan!
No, Boże, jeden stalker padł. No ale dobra. Tak wyszło nam nieźle. Tutaj kolosy, no to się jakoś trzeba rozstawić.
Moje zadanie.
Niech utrzymują pozycję, a my za pomocą wysokiego templariusza używamy burzy psionicznej, no i niszczymy armię wroga.
Nasze umysły są
No i powinno wyjść bez straty. No. Teraz najcięższa runda moim zdaniem. Wartownik od razu niech tworzy iluzję. Tutaj tak. I teraz tą armią musimy natrzeć na przeciwnika. Zobaczymy. Powinniśmy stracić mniej niż 5 jednostek. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie. No, wyszło wręcz idealnie. Rundę mamy zaliczoną. Da się ją wykonać lepiej, ja to wiem, ja nie jestem mistrzem jakimś czy coś, ale pokazuję mniej więcej, jak przejść to wyzwanie, tak i resztę, więc mam nadzieję, że pomogłem osobom kompletnie nie wiedzącym, jak się za to zabrać. No, dzięki wielkie. Komentujcie, dawajcie łapki w górę, jak się spodobało. Jak nie, to nic nie dawajcie <laughs> najlepiej, no. Dzięki wielkie, na razie, pa.